Sprzeczność funkcji. Przykro to mówić, ale cóż, trzeba. Każdy system zbudowany przez ludzi, dla ludzi, przechodzi różne etapy rozwoju. U podstaw zawsze jest służebność człowiekowi. By to, co posiadamy, służyło innym, ku dobru wspólnemu. A z czasem kolejni zarządzający rozrośniętą machiną odczuwają wewnętrzną presję i zewnętrzne naciski, by coś poprawić, zmienić podstawy, uwydatnić potrzeby. I tak wkraczają do akcji metodyczni architekci z własnymi poglądami, prawniczymi obostrzeniami, tworząc chaotyczną maszynę do zarabiania pieniędzy. Sprzeczność funkcji zniekształca obraz i rzeczywistość. Wewnętrzne drgania tworzą iluzję prawdy i wielkości. Znikają cele ogólne, a liczą się cząstkowe. Te, które same z siebie nic nie znaczą. I tu się zaczyna koniec wszystkiego. Złodziej trafia do więzienia za to, że dał się złapać, a nie, że fałszuje dane, kradnie potencjał. Prawo było i jest ślepe. Jak długo na to pozwalamy?